Pobudka, wstać, dzieciom prezenty dać. Ja już dzwonię pół godziny, a wy śpicie, moi mili. Gorzej jak z dziećmi, no gorzej jak z dziećmi.
Jeszcze pięć minut!
Jakie prezenty? Jakie prezenty?
Wstajemy!
Jeszcze nie skończyliśmy zeszłorocznej akcji.
Jeszcze noc! Nie mam pieniędzy, nie mam ochoty,
Eee.
Przecież dopiero skończyliśmy poprzednią akcję, co to ma być?
Mam nadzieję, że w tym roku było mniej grzecznych dzieci, bo inaczej pójdziemy z torbami zdecydowanej.
No ja też tak myślę.
Ale to dwudziesty pierwszy, dwa tysiące dwudziesty drugi zdecydowanie mamy grudzień.
Już?
Niemożliwe. Dosyć narzekania.
No tak.
Bierzemy się do gimnastyki.
Halo? Halo, czy to Laponia?
Kto tak się drze?
Tak?
Kto się...
Co tam?
Co się tak drze?
Szukam!
Co się drze?
Szukam, no taką dużą paczkę!
Ale my nic nie zamawialiśmy.
No nie A co?
Nie zamawialiśmy.
No jak nie?
Noś, noś, będzie wiele.
Było!
Ktoś o nas pomyślał.
Co tu jest napisane?
Co to jest?
Laponia!
Co to jest?
Prezenty! Prezenty!
Listy.
No i nie tylko.
O mój Boże! Święty Mikołaju, proszę o Minecrafta! Święty Mikołaju, proszę przynieść mi w tym roku kredki i farby do malowania twarzy.
A tu Marcel sobie zażyczy. Co deskorolkę?
Święty Mikołaju, daj mojej mamie wszystko co najlepsze. Czekoladki merci. Mm. Święty Mikołaju, kocham cię, uwielbiam cię. Przynieś mi w tym roku Lego Minecraft, domek dla pand.
Święty Mikołaju, byłbym ci wdzięczny za PlayStation pięć. Tak, tak. A świstak siedzi i zawija jej te sreberka. Ciekawe, skąd my to wszystko weźmiemy, no skąd?
Nie martw się, w tym roku podarki będą symboliczne. A zresztą sprawdźmy, co słychać w dalekim świecie.
Zajrzyjmy teraz do Polski.
Makumba, Makumba, Makumbaska, Polska, Laponia, Laponia, Polska. Makumba, Makumba, Malelele. Polska, Laponia, Laponia, Polska. Makumba, Makumba, Makumbaska. Polska, Laponia, Laponia, Polska.
Olelele, olelele.
Jurek, Jurek, synku!
Co?
Jurek! Trzy razy cię prosiłam, żebyś wyrzucił te śmieci.
A czemu Gośka? Mama cały czas mnie wołasz. A czemu Gośka nie może wyrzucić?
Wstawaj, szybciutko, bez dyskusji. One same się nie wyrzucą.
A, ale ja mam jutro sprawdzian z matematyki.
Sprawdzian z matematyki. Sprawdzian pisałeś wczoraj. Ruszaj się bez wymówek.
A, nie no, z polskiego, mam z polskiego.
Zobacz, już jednego mniej. Patrzymy dalej.
Racja.
Lekcję byś odrobiła, a nie całymi dniami tylko tego YouTube'a oglądasz.
Mamusiu, weź przestań, chciałam to obejrzeć.
Spójrz tam! O, na pewno stanie drobny upominek, absolutnie! Co ty na to?
Dłużej tego nie zniosę. No dobra, wezmę się. Może się siora kiedyś do czegoś przyda.
Temu się należy, absolutnie. Spójrz tam!
Słuchajcie, nie ma co! Trzeba się wziąć do roboty! Szybko, wychodźcie mi! Do roboty!
Hej ho, hej ho, do pracy by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho. Hej ho, hej ho, hej ho, do pracy by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho.
To co wybieram? Prezent.
Milka, smak alpejskiego mleka.
Najdelikatniejsze na świecie. To dla mężczyzn.
A co tu mam? Dla Bożenki słodkości, niech ma trochę radości.
A ja tu mam Irenkę, a tu mam coś specjalnego. Dla niej korona, bo tej królowej nikt nie pokona.
E, a dla Madzi aniołeczka niech będzie ta śliczna książeczka.
To ja, Mikołaj Święty, nikt nie wie, co w worku mam, ten sam właśnie pojęty. Kochany, proszę pomóż mi, bo Mikołaj Święty, nikt nie wie, co w worku mam, ten sam właśnie pojęty. Kochany, proszę pomóż mi.
A dla Mariuszka traktorek. A zaraz, to nie miał być mały motorek?
Ale jest czerwony. Czerwone są najszybsze.
O, dobra, racja. No to mamy prezenty dla dzieci popakowane. Tak, chyba wszystko gotowe.
Chyba tak.
Ciekawi mnie jeszcze jedna sprawa. Skarpeta, rzecz jasna. Brudne nic nie wkładamy.
O nie!
Będzie.
Na razie jest sobota, a nadejdzie ta sobota, a tam gdzie skarpety będą, położę prezent. Tu na razie pusty worek, aż nadejdzie już ten wtorek, a tam gdzie skarpety będą, położę prezent.
Tobie przydzielam Czechy, tobie Słowację, a tobie Polskę. Okej. Tylko nie zapomnij o dzieciach z Motycza.
Mm, a dlaczego?
Bo są mi szczególnie bliskie i były w tym roku naprawdę grzeczne.
Dobra, coś im dorzucimy.
Pewnie.
Specjalnego.
Przez białe drogi wchodzę za raz. Pędzą nasze sanie, szybkie niczym wiatr. Pięknie mają wiatr, serduszkowy las. Niesie na śnieg zielony i śpiewamy tak.
Pada śnieg, pada śnieg,
Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sad. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sad. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sad.
Dziękujemy bardzo. Było nam bardzo miło. Mamy nadzieję, że Wam się podobało.
W imieniu tej klasy dziękujemy za przedstawienie.
Proszę bardzo.